Ależ nas dzisiaj moc. Raz, dwa, tam trzeci kolega jakiś przyjechał. Tu jest cztery, będzie pięć, pięć paralotni. Tam jest Tarek. <laughs> Tu jest Wiesiek. Tu jest Zibi. No i mamy jakiegoś kolegę nowego. <laughs>
Ja dzwoniłem do pana Krzysztofa Nowaka, nie wiem, pewnie pan, dzień dobry.
To do mnie. <laughs> Tak, hej.
Dzień dobry, Marcin Przybysz, nie? Witam serdecznie.
Krzy, Krzysiek, no.
No, y, no przyjechaliśmy dzisiaj latać, wczoraj lataliśmy też.
O, spoko, to bardzo dobrze.
To fajnie, także to tandem, tandemowa trajka, tam mam rodzinę do przewiezienia, nie?
A, no.
Także dziękuję uprzejmie jeszcze raz i do zobaczenia, nie?
Zdrowia, tymczasem, no. Zapraszamy częściej, tak jak napisałem.
Miało być tak.
<laughs> Jak na komunii. <laughs>
Fajnie.
Zibi pokazał zbiornik. <laughs> A tak, jeszcze trochę.
Ja trochę jeszcze mam. Jeszcze mogę polatać.
Ty, a jak jest u mnie?
O, u ciebie dzisiaj jest mało.
A i pamiętaj, ty blisko mnie latasz, w razie czego.
Trzy litry.
Nie mam.
Wiesiek na pewno sobie poradzi.
No, wyjść trzeba.
Ale? O, z przysiadem, dobrze. Arko, jak się latało?
Ale fajnie.
Jak?
Kurde. Krzysiek, w takim towarzystwie jak mogło być inaczej?
Ja to, kurczę, od razu się spodziewałem, ale nic nie mówiłem.
Ale było fajnie, wiesz co, ale nie spodziewałem się, że tak duży teren oblecimy.
Aha. My tak już nie raz. Kolega ze Śląska właśnie odjeżdża. Zibi, jak tam się latało?
Bardzo dobrze.
O, to tak jak myślałem.
Godzina pięćdziesiąt pięć. E, prawie dwie godziny.
Hmm? Mi się dziś...
siedemdziesiąt sześć kilometrów maksymalnie i osiemdziesiąt przeleciałem.
Kurde, nawet ci zostało paliwo.
No trochę zostało.
Ha.
Wiesiu, latamy, nie ma co, ja też mam.
Jeszcze wylatać trzeba.
Ale ślisko, ja jeszcze mam w kanistrze.
<laughs>
Dwie litry mi zostały, dobrze.
A no to, to ty bardziej latamy.
Hmm?
To Zbyszek odpalisz?
<laughs>
Ja jestem dobra szarpaczka.
Zgubiłeś chyba og- kawałek ogona.
Ty weź zapytaj tego pana z, tej, z tego leniucha, on miał tylko godzinkę w koło komina, tutaj, nigdzie więcej, tylko godzinkę.
Tak, tak.
Maciek!
<laughs> Opowiedz coś o swoim nowym silniku.
Wystartowałem, wróciłem, to czyli jest okej.
Ale mocy dość, także mamy dwa Revo w ekipie.
Mocy, no, także mocy to jest, nie wiem jak będzie na następnym śmigle, bo wiesz, przy starcie tylko czuć, że tego, że to trzołopłacowe to zabierało od razu, a to wolniej.
Hmm.
A.
A, no.
No.